O, pan sekretarz skarbu!
Panie Ber, ser.
Czy słyszał pan, jak legendarny się stał generał Mercer?
Nie.
Ulicę Claremont pan zna.
Tak.
Nową nazwę ma na jego cześć, swoją ulicę teraz Mercer ma.
Ta.
I wystarczyło tylko, że zmarł.
A my się tak wysilamy.
Łatwiej by pójść w jego ślad.
Ha.
A jak tam się przedstawia pana plan pożyczkowy?
Chyba w końcu czas, by wykorzystać pańskie sposoby.
Czyżby?
Mów mniej, mniej wprost. <laughs> Zrobię wszystko, by kongres chciał mój plan pod obrady wziąć.
Lecz Madison i Jefferson zawzięci są.
Cóż, piętnuj grzech nie grzeszników.
Hamilton.
Wybaczy pan, wołają mnie.
Lecz...
O ważnych sprawach mówi się przy drinku.
Spotykają się imigrant i z Virginii goście dwaj, dzieli ich totalna ściana. Dramat. Wchodzą do pokoju i wychodzą. Nagle zmiana. Otworzyła się zamknięta brama. Sztama. Imigrant wychodzi z tej rozmowy z niebywałą potęgą, systemem, który ukształtuje tak jak chce. Ci z Virginii dwaj dostają w zamian zaś stolicę. No ale cały szkopuł w tym. Nikt prócz nich nie był w pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się działo, to wszystko się działo. Nikt prócz nich nie był w pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się stało, to wszystko się stało. Nie wie tego nikt, jak się gra w tę grę, jak przejść z A do Z, jak się piecze ten chleb. Wiemy, że coś się zadziało, lecz nikt tam nie był, gdzie to wszystko się stało. Tomas rzekł,
Aleksander stał pod drzwiami Waszyngtona pewnego dnia w takim stresie, że aż żal.
twierdzi, że już nie wiem, gdzie mam iść.
I pożalił się. Wręcz błagał mnie, bym mu dopomóc chciał.
Mówi też,
Zagadałem z Madisonem. Tak, wiem, że go nie znosisz, ale niech nam swój pokaże plan.
twierdzi też.
Więc umówiłem spotkanie i wybrałem miejsce, przystawki i dania.
Lecz nikt prócz nich nie był w pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się działo, to wszystko się działo. Nikt prócz nich nie był w pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się stało, to wszystko się stało. Nie wie tego nikt, kiedy partie wchodzą w pakt. Nie wiemy, kto uzyska coś, a kto zapłacić ma. Wiemy, że coś się zadziało, lecz nikt tam nie był, gdzie to wszystko się stało. Tymczasem Madison zamartwia się kłótniami i tym, że demokracja ma też wady oprócz zalet. Tymczasem każdy kongresmen chce inne dla stolicy miejsce znaleźć. Idzie wspaniale. Wtem Jefferson przychodzi na kolację, zaprasza, a Madison nie mówi nie i chytrze wygłasza.
A może by powiązać ten nasz problem stolicowy i ten nieszczęsny plan Hamiltonowy? Innymi słowy, takie quid pro quo.
Oho. W sumie, no.
A gdyby tak stolica była bliżej nas dwóch?
Zamieniam się w słuch.
Zaproponuję Potomac.
A w zamian większość mu dasz?
Cóż, pokaże to czas.
Siebie.
Nie!
Nie było nas pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się działo, to wszystko się działo. Nikt prócz nich nie był w Pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się stało, to wszystko się stało.
I nikt kto naprawdę decyduje,
Nie dowie się, co, jak i gdzie. Klik, bum i się stało.
Lecz nikt tam nie był, gdzie to wszystko się działo.
Aleksander Hamilton.
Co mogli mieć, czym tak omamili cię, że aż Nowy Jork sprzedałeś?
Aleksander Hamilton.
Czy Washington coś wiedział o tej schadzce, czy na rozkaz prezydenta tam działałeś?
Aleksander Hamilton.
Czy może wtedy już wiedziałeś, że nieważne, gdzie znajduje się stolica?
Bo u nas będą banki, więc Nowy Jork nie traci.
Wziąłeś więcej niż dałeś.
A Jefferson przepłacił. By utrzymać się w tej grze, musisz twardą skórę mieć. I nie możesz z boku stać. Żeby wygrać, trzeba grać. Możesz na sam szczyt się wznieść, możesz skończyć źle, ale nigdzie się nie ruszysz, mówiąc nie spiesz się, nie spiesz się, nie spiesz. Tak mi dopomóż, panie. Chcę coś zbudować, co na zawsze po mnie zostanie. A czego ty chcesz, Ber? Czego ty chcesz, Ber? Jeśli nie wybierzesz drzwi, w przedpokoju zostaniesz.
Ja, ja tylko chcę być w pokoju, gdzie wszystko to wszystko się dzieje. Chcę tylko być w tym pokoju, gdzie wszystko się dzieje beze mnie. Ja chcę być w pokoju, gdzie wszystko się dzieje. Ja, ja tylko chciałbym być tam.
Wszystko się dzieje, to wszystko się dzieje. Chcę tylko być w tym pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się dzieje, to wszystko się dzieje.
O, ja muszę być, ja chcę tam być, ja muszę być, ja muszę być, chcę być tam, mieć wejście tam.
Chcę tylko być w tym pokoju, gdzie wszystko, to wszystko się dzieje, to wszystko się dzieje. Gdy chcesz kompromisu, to
Zamknij oczy, zatkaj nos.
gdy politycy nam dają coś,
Nie wiemy nigdy, jaki się z tym wiąże koszt.
obiecują nam lepszy świat.
Nigdy nie odsłaniając nam swoich kart. I gaszą światła w pokoju, muszę w pokoju być gdzie ja muszę być.
I gaszą światła w pokoju, gdzie wszystko się dzieje. Chcę być w tym pokoju, gdzie wszystko się dzieje.
Ja muszę być. Ja muszę być tu, chcę być w tym pokoju.
Chcę być w tym pokoju, gdzie wszystko się dzieje.
Ja muszę być, ja muszę być, ja pragnę być. Chcę być tu.
Gdzie to wszystko się dzieje. Klik, boom!